Witam na przeglądzie w sklepie Sinsay, gdzie zobaczycie nowości, w tym już akcesoria jesienne, a także dekoracje i ozdoby, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. W sklepie Sinsay pojawiło się już wiele nowości, w tym także jesienne. Teraz macie okazję zobaczyć bawełniane damskie ubrania już w jesiennym klimacie. To, co widzicie teraz, to bawełniana damska piżama. Spodnie mają długie nogawki, a koszulka krótki rękaw. Dostępna w mniejszych i większych rozmiarach kosztuje niecałe pięćdziesiąt złotych. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami tych jesiennych piżam. Niecałe dwadzieścia złotych kosztuje bawełniana koszula nocna w jesienne wzory. Przejdźmy do następnych rzeczy, nie tylko jesiennych, jakie kupić możemy w sklepie Sinsay. Nowością jest ta właśnie poszewka na poduszkę. Z jednej strony ma napis w kolorze złotym, ma wymiary czterdzieści i czterdzieści centymetrów, zapinana jest na zamek. Cena poszewki to niecałe dziesięć złotych. W poprzednich moich nagraniach ze sklepu Sinsay pokazywałam już taką świecę zapachową w pojemniku w kształcie żołędzia. Niedawno na półkach sklepu Sinsay pojawiła się też taka świeca, jednak w pojemniku w kolorze białym. Ta świeca zapachowa kosztuje niecałe dwadzieścia trzy złote. Ma między innymi zapach orzechowy i waniliowy. Pojemnik jest ceramiczny. W jesiennych kolorach są także nowe koce. Takie jak ten kupić możemy za niecałe pięćdziesiąt złotych. Widoczny teraz koc ma wymiary sto trzydzieści i sto sześćdziesiąt centymetrów. W stu procentach wykonany jest z poliestru. Jak widać, kolorystyka jest typowo jesienna. Dostępny jest jeden rodzaj takiego koca. Co jeszcze wśród nowych rzeczy na jesień znaleźć możemy w sklepie Sinsay? Oto stroik do zawieszenia na ścianie lub na drzwiach. Kosztuje niecałe trzydzieści złotych, ma średnicę dwadzieścia sześć centymetrów. Stroik zrobiony jest między innymi z gałązek, sztucznych liści i dodatków. A tutaj mamy jeszcze jeden wśród jesiennych kocy. Nadruk, jaki jest na kocu, widać na opakowaniu. Ma wymiary takie jak poprzedni, sto trzydzieści i sto sześćdziesiąt centymetrów. Kosztuje niecałe dwadzieścia sześć złotych. Tak samo jak poprzedni, w całości wykonany jest z poliestru.
A oto następne jesienne dekoracje i akcesoria. Ceramiczny wazon w kształcie dyni. Dotychczas udało mi się znaleźć jeden rodzaj i kolor takiego rodzaju wazonu. Ma wysokość piętnaście centymetrów, kosztuje niecałe szesnaście złotych. Zobaczmy następne jesienne akcesoria. Jest to zestaw zawierający łyżeczki w kolorze złotym oraz srebrnym. Jesienne są zawieszki dołączone do łyżeczek. Każdy z kompletów kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Zobaczmy teraz wszystkie dostępne w sklepie Sinsay. Poza tym w sklepie Sinsay kupić możemy już foremki w jesiennych kształtach do ciastek. Niecałe sześć złotych kosztuje komplet foremek w kształcie grzyba. Tyle samo zestaw zawierający cztery różne foremki. Jest także jesienny zestaw do samodzielnego zrobienia. Komplet z akcesoriami do haftowania kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Wszystkie rzeczy zawarte w pudełku widoczne są na opakowaniu. Jest także jesienna girlanda za niecałe dwadzieścia złotych. Oświetlenie w girlandzie działa na baterię. Poza tym w sklepie Sinsay jest także zestaw zawierający dwie podkładki na stół. Komplet w jesienne wzory kosztuje niecałe sześć złotych. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami podkładek. Tą narzutę na łóżko mieliście okazję zobaczyć już w jaśniejszym kolorze. Tutaj znalazłam ciemniejszy kolor takiej narzuty. Ma wymiary sto osiemdziesiąt i dwieście centymetrów, kosztuje niecałe sto dwadzieścia złotych. Nowa jest także dekoracyjna, okrągła poduszka na krzesło. Tutaj dostępna była w kolorze białym, ma średnicę czterdzieści pięć centymetrów, cena poduszki to niecałe dwadzieścia sześć złotych. Jest także składana naścienna półeczka o wymiarach czterdzieści i czterdzieści centymetrów. Cena półki to niecałe czterdzieści złotych. Wykonana jest z metalu i płyty M D F.
W sklepie Sinsay kupić możemy także okrągły, metalowy stojak na doniczki. Ten, dostępny w kolorze czarnym, kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Całkowita wysokość takiego stojaka to pięćdziesiąt cztery centymetry, średnica okrągłej półeczki to dwadzieścia centymetrów. Niecałe dwadzieścia złotych kosztuje widoczny teraz gazetnik z drewna i materiału. Gazetnik jest składany. Wymiary podane są powyżej cen. Tak właśnie wygląda po rozłożeniu. Na półkach tego sklepu znajdziemy także narzuty na łóżko. Ta miękka poliestrowa narzuta ma wymiary sto sześćdziesiąt i dwieście centymetrów. Kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Dostępnych jest kilka kolorów. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.